Jednym z silnych czynników wyjaśniających nasze ogólne zadowolenie z życia jest nasza satysfakcja ze związku. W równym stopniu dotyczy to związków partnerskich, jak i związków małżeńskich. 79% Polaków ocenia pozytywnie swój związek, chociaż większość z nas widzi jakieś drobne obszary do poprawy, które warto byłoby jeszcze zaopiekować. Szczęśliwy związek to nie tylko bliskość emocjonalna i wspólne wyjątkowe chwile, którymi tak chętnie dzielimy się w social mediach, ale także taka codzienna harmonia, która obejmuje wiele aspektów życia, między innymi aspekt finansowy. I choć pieniądze nie są najważniejsze w życiu, no to są ważne, a sposób, w jaki para zarządza swoim budżetem, ma znaczący wpływ na jakość ich relacji. Badanie Miłość i Pieniądze, które przeprowadziłam dla Goldman Sachs TFI, pokazuje, że organizacja finansów w związku ma przemożny wpływ na jakość naszej relacji. Może zarówno wzmacniać więź między partnerami, jeżeli jest ona prowadzona w zgodzie ze sobą, jak i prowadzić do pewnych spięć. Spróbuję pokrótce przybliżyć główne wyniki tego badania, które mogłyby stanowić pewne wskazówki do tego, jak zadbać o nasze szczęście w związku, dbając jednocześnie o kwestie związane z finansami. Wyniki badania Miłość i Pieniądze pokazały, że dla poczucia szczęścia w parze kluczowe jest postrzeganie siebie przez partnerów jako jednej drużyny, w której obie strony dążą do efektywnego gospodarowania finansami, uwzględniając swoje potrzeby, swoje własne i potrzeby partnera oraz swoje i partnera możliwości i oczekiwania. Okazuje się, że wspólnota majątkowa i wspólne konto w banku wiążą się z wyższym zadowoleniem ze związku i generalnie wyższym zadowoleniem z życia. Dzisiaj 86% małżeństw i 32% związków partnerskich z co najmniej rocznym stażem deklaruje wspólnotę majątkową. No ktoś powie dużo, a ktoś powie niedużo. No z jednej strony domyślnym modelem w małżeństwach była wspólnota majątkowa, a zatem no, to, że dziś co szósta para decyduje się na rozdzielność majątkową, jest jednak pewną zmianą. Z drugiej strony domyślnym wariantem dla związków partnerskich była rozdzielność majątkowa, a dziś co trzeci związek partnerski decyduje się na wspólnotę, co też pokazuje myślenie o związku partnerskim w kategoriach trwałego rozwiązania, które wcale niekoniecznie musi się kiedykolwiek zakończyć związkiem małżeńskim. Mniej więcej co czwarta para trzyma wszystkie pieniądze na wspólnym koncie. Nieco częściej dotyczy to małżeństw, ale różnica wynosi zaledwie 5%. A co czwarta para część środków trzyma na wspólnym koncie, a część środków trzyma oddzielnie. A podobnie wygląda kwestia przechowywania oszczędności, gdzie około 30% par trzyma oszczędności wspólnie i ich inwestowania. Jeżeli pary inwestują, no to w 40% przypadków te inwestycje są wspólne. I teraz to, co konsekwentnie pokazywały wyniki opisywanego badania, to to, że jeżeli mamy miejsce, w którym przechowujemy wspólnie pieniądze, jeżeli trzymamy razem oszczędności, jeżeli inwestujemy wspólnie, to nasz poziom zadowolenia ze związku jest wyższy.
Ponadto wspólne podejmowanie decyzji i przejrzystość w sprawach finansowych to podstawa zdrowej relacji. Najszczęśliwsze pary to te, które wspólnie podejmują decyzje finansowe, zarówno te codzienne, jak i te związane z inwestowaniem, kupowaniem ubezpieczeń czy zaciąganiem zobowiązań finansowych. A jak to wygląda w praktyce? No, przeciętnie 67% polskich par uzgadnia wspólnie wydatki, zwłaszcza te większe czy ważniejsze, a także wspólnie podejmuje decyzje dotyczące oszczędności czy kredytów. Co ciekawe, jeżeli decyzje nie są podejmowane wspólnie, to częściej podejmuje je kobieta niż mężczyzna. Pierwszym krokiem do finansowej harmonii w związku jest poznanie własnych oczekiwań i oczekiwań partnera i partnerki. Jakie mamy podejście do oszczędzania, jakie wydatki są dla nas priorytetowe, jaki poziom ryzyka finansowego jesteśmy w stanie zaakceptować. Świadomość tych kwestii pozwala uniknąć nieporozumień i ogranicza ryzyko konfliktów, a również kłótni o pieniądze. Co ciekawe, jak pokazuje badania Miłość i Pieniądze, kłótnie o pieniądze dotykają aż 76% polskich par. Niestety tylko 60% partnerów rozmawia o pieniądzach przed wspólnym zamieszkaniem, a i wtedy najczęściej skupiają się tylko na podziale wydatków i na zarobkach. Takie rozmowy powinny przeprowadzać absolutnie wszystkie pary. No i powinno one jednak obejmować szerszy kontekst, również wspólne cele finansowe, podejście do oszczędzania czy stosunek do kredytów, bo to może zapobiec wielu nieporozumieniom czy rozczarowaniom z jednej lub z drugiej ze stron. Co stoi na przeszkodzie? Czemu w takim razie nie rozmawiamy przed wspólnym zamieszkaniem? Choć większość par uznaje finanse za istotny element relacji, rozmowy na ten temat są dla nich trudne i niezręczne, a w związku z tym ograniczane do minimum. Partnerzy często mówią, bałem się podjąć dyskusję na temat finansów przed wspólnym zamieszkaniem z obawy przed tym, że zostanę negatywnie oceniony, z obawy przed tym, że zostanę uznany za materialistę. Tymczasem rozmowy o pieniądzach powinny być tak naturalne jak dyskusja, nie wiem, o planach na weekend czy o konserwacji samochodu. Warto jednak pamiętać o tym, żeby zadbać o odpowiednie warunki do rozmowy o pieniądzach. Bo z jednej strony oczywiście rozmawiamy o tym jako o pogodzie i fajnie by było, żebyśmy tak wszyscy podchodzili, ale z drugiej strony musimy mieć świadomość, że pieniądze często wywołują w nas różne emocje, że jednak mamy w sobie ten niepokój, jednak jest nam w pewien sposób trudno, a zatem warto jest rozmawiać w sytuacji, kiedy obie strony mogą czuć się komfortowo w odpowiednim miejscu i czasie i w sposób pozwalający na wyrażenie swoich emocji, swoich przekonań.